Ministerstwo głupich kroków.
Good morning.
Dzień dobry.
I'm sorry to have kept you waiting, but
Przepraszam, że musiał pan czekać, ale mój chód ostatnio stał się wyjątkowo głupi i coraz dłużej idę do pracy.
Now then, um...
Pan w jakiej sprawie?
Well, sir, I, I have a, a silly walk, and I'd like to obtain a government grant to help me develop it.
Mam głupawy chód i chciałbym dostać rządowe stypendium, żeby go rozwinąć.
I see. Uh, may I see your silly walk?
Rozumiem. Mogę go zobaczyć?
Yes, certainly, yes.
Oczywiście.
Uh, that's it, is it?
To już wszystko?
Yes, that's it, yes.
Tak.
Mm-hmm. It's not particularly silly, is it?
Ten krok nie jest aż taki głupi.
I, I mean, the right leg isn't silly at all, and the left leg merely does a forward aerial half turn every alternate step.
Prawa noga w ogóle nie jest głupia, a lewa robi zaledwie pół obrotu co drugi krok.
Yes, but I think with, with government backing, I can make it very silly.
Dofinansowanie pozwoliłoby mi go rozwinąć.
Mister Pewdie, the very real problem is one of money.
Prawdziwy problem leży w pieniądzach.
I'm afraid that the ministry
Niestety Ministerstwo Głupich Kroków otrzymuje za małe dotacje.
the support that it needs. You see, there's defense, social security, health, housing, education, silly walk.
Obrona, ubezpieczenia społeczne, zdrowie, budownictwo, edukacja i głupie kroki powinny dostawać identyczne dotacje, ale w zeszłym roku dostaliśmy mniej niż Ministerstwo Obrony. Dostajemy trzysta czterdzieści osiem milionów funtów rocznie na wszystkie nasze cele.
Which is supposed to be spent on all our available products. Uh, coffee?
Kawy?
Yes, please.
Chętnie.
Uh, Missus Two Lumps, would you bring us in two coffees, please?
Panno dwie kostki, prosimy dwie kawy. Tak, panie, torebko herbaciana?
Out of a mind.
Wariatka.
Uh, now, the Japanese have a man who can bend his leg back over his head and back again with every single step, while the Israelis have...
Japończycy mają człowieka, który przekłada nogę nad głową i z powrotem przy każdym kroku. A Izraelczycy...
Ah, here's the coffee.
O, jest kawa.
Thank you, lovely.
Dziękujemy, była pyszna.
You're really interested in silly walks, aren't you?
Pana rzeczywiście to interesuje?
Oh, rather. Well, take a look at this, then.
Ogromnie. No to proszę patrzeć.
They're under starter's order.